Denerwują mnie pewne historie, które na przykład się spotyka u weterynarza.
Proszę.
I to rozmawiałam ze swoją przyjaciółką, która uwielbia, ona kocha psy, też była ze swoim psiakiem, jest w ogóle psychologiem. Ale mówi, że to idzie chyba w złą stronę, bo widziała pieski, że przychodziła młoda para i miała psa w beciku. I ziubu, lubu, laba, laba, szaba, szaba i jeszcze po prostu smoczek. I uwielbiam psy, ale no jednak to nie są dzieci małe. I chyba tutaj było takie pierwsze, że ojej, chyba coś nam się przesuwają granice.
Wiele osób tu na tym fotelu siedząc mówi o swoim psie psi synek, psurka, a o sobie psia mama, mamusia.
Mhm. Tak, wiem.
Jak to jest z tobą?
Znaczy ja też, jeżeli chodzi o psa, no mama przyjechała wreszcie.
Ale to jest taka mama, mama z tą matczyną miłością i to jest traktowanie twojej Eli właśnie jak córkę, czy to jest tylko jakby nazewnictwo?
Znaczy, nazewnictwo.
No.
Nie, no nie, mam dzieci, a to jest jednak psina. No i gdybym, no nie wiem, był pies i córka, która by, nie wiem, była jakieś, nie wiem, topienie się, no to wiadomo, ratowałabym córkę.
Podobała Ci się rolka? Spodoba Ci się cały odcinek? Wejdź na kanał Psiodcast, tam więcej.